Twój zespół nie jest gotowy do tego, żeby pracować z zadaniami. Oni pracują dzisiaj na kartkach, pracują dzisiaj na pamięci, pracują na tym, co znajdą w mailach. Nie mają konkretnej listy zadań na dzień, tydzień, miesiąc. Kanał ten napędza linia wdrożeń narzędzi IT w Sellwise, której zadaniem jest wybrać i wdrożyć odpowiednie narzędzia dla Twojej firmy. Cześć, witam Cię serdecznie w programie WiseTools, w którym prezentuję narzędzia usprawniające pracę. Dzisiaj stwierdziłem, że to będzie bardzo dobry moment, żeby zająć się systemem PipeDrive, ale od strony jego ustawień. Obserwuję bardzo dużo systemów, szczególnie PipeDrive, które zostały źle wdrożone, źle ustawione i dzisiaj nieprawidłowo działają. Dlatego dokładnie do tego odcinka wyłoniłem 8
Ile?
takich sytuacji, które po prostu niszczą ten system. Więc jeżeli jesteś dzisiaj w tym momencie, że widzisz, że ten system nie działa prawidłowo, chcesz go poprawić, chcesz zobaczyć, jak w prosty sposób nawet można pewne rzeczy poprawić, żeby on działał lepiej, to zapraszam Cię na część merytoryczną, bo tam od A do Z będę pokazywał, co to są za błędy i co zrobić, żeby je naprawić i żeby ich uniknąć. Nie przedłużam, do zobaczenia w części merytorycznej. No i witam w części merytorycznej. Tutaj omówimy sobie 8 błędów w ustawieniach, które niszczą Twojego Pipedrive'a, więc nie przedłużam, uruchamiam ekran komputera i działamy. Na ekranie widać już PipeDrive. PipeDrive jest systemem procesocentrycznym, więc tu się pojawia od razu proces sprzedaży. No i to jest nasz pierwszy błąd.
Okay.
Błąd numer 1. Wszystko dzieje się na procesie sprzedaży. Dodawani tu są prospekci, jakieś dane znikąd, z jakichś baz, 582 deale na pierwszym etapie, 1288 w całym procesie. Niezarządzalne, nikt to nie patrzy, nie ma procesu, de facto jest jakiś kanban, który ktoś sobie jakoś przesuwa. Niekorzystanie z bazy kontaktów, zadań, kalendarzy, niczego, praktycznie wszystko się tu dzieje. Dramat. Dlaczego?
Taka sytuacja, nie?
I co z tym zrobić? Otóż to miejsce, czyli proces sprzedaży, powinien być wykorzystywany wtedy, kiedy klient jest w procesie zakupu z konkretnym zagadnieniem, z konkretną potrzebą, z konkretnym produktem. To znaczy, że pracujemy na organizacji, na osobie kontaktowej, na potencjalnym kliencie, na kalendarzu, na zadaniach i dopiero jak klient jest gotowy, to wtedy zakładana jest szansa sprzedaży i tu procesowana. Tu mają być tylko otwarte szanse sprzedaży. Jeszcze jeden tip taki. Wprowadź w swojej firmie regularne czyszczenie lejka, czy czyszczenie procesu z szans sprzedaży, które nie będą szły dalej. Ustalcie kryteria, kiedy taka szansa sprzedaży ma być przegrana i ją przegrywajcie. Uwierz mi, że odblokowanie czasu handlowcom w tym przypadku będzie na wagę złota.
Błąd numer 2. Źle ustawiony proces sprzedaży. Co to znaczy?
Nie wiem.
To znaczy, że proces sprzedaży wygląda tak. Nowy lead, badanie potrzeb, oferta, negocjacje, parking, o zgrozo, już zaraz wytłumaczę, o co chodzi. I teraz powiesz mi, Filip, ale o co ci chodzi? Przecież de facto sprzedaż się tak odbywa. Istnieje duże prawdopodobieństwo, że tak się dokładnie odbywa. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej o budowie procesu, to pod tym filmem jest link do filmu Szymona Negacza na Wise Business School, gdzie opowiada więcej o tym, jak budować ten proces. Natomiast tak zbudowany proces, abstrahując od tego, jak wygląda sprzedaż w Twojej firmie, bo zbudowaniem procesu się tu nie zajmę, ale tak zbudowany proces w systemie CRM daje możliwość, że handlowiec przesuwa sobie tą szansę praktycznie dowolnie. No bo tak, nowy lead, no zadzwoniłem do niego, dowiedziałem się, że korzysta z naszych produktów, to zbadałem potrzeby, wysłałem do niego ofertę, więc jest oferta. Odebrał telefon, powiedział, że mamy za drogo, więc negocjuję, no ale niestety przegrałem, więc biorę go na parking, no bo pewnie za miesiąc znowu odbierze, więc będę mógł zbadać potrzeby, wysłać mu ofertę i znowu powie, że za drogo. Oczywiście ja to trochę humorystycznie traktuję, ale wyobraź sobie, że rzeczywiście tak może być. Handlowiec ten proces ma niepowiązany z działaniami klienta. A teraz, jeżeli wyobrazimy sobie, że ten proces wygląda w ten sposób. Na przykład znamy problem, możemy rozwiązać, klient potwierdził koncepcję, klient otrzymał ofertę, klient w trakcie decyzji. To realnie ten klient razem z handlowcem idą razem w tym procesie. Więc to jest bardzo ważne. Błąd numer 3. Brak wymaganych danych i zadań do wykonania. Otóż w tym procesie nie tylko etapy tego procesu są istotne. Istotne jest to, co wykonujemy na konkretnym etapie i co definiuje przejście do kolejnego etapu procesu. To jest bardzo ważne, żeby to odpowiednio ustawić. Proszę bardzo, na przykład jesteśmy sobie tu w procesie, mamy do uzupełnienia konkretne dane. Jeżeli je na przykład uzupełnimy, o proszę bardzo, mamy zebrać dane do przedstawienia koncepcji rozwiązania, zebrałem, tak, idę dalej i tu proszę bardzo, generują mi się zadania do wykonania. To jest system testowy, to są przykładowe zadania. Wyślij klientowi podsumowanie, zbuduj i wyślij ofertę. Pięknie. Mam dwa zadania, jedno na dzisiaj, drugie na 14. Proszę, ja sobie te zadania mogę wykonać, pach, i mogę iść dalej w procesie, bo tu już wszystko zrobiłem. Tutaj mogę mieć konkretne rzeczy, które mogę, na przykład status potencjalnego klienta, jak wcześniej było, obsługa, logistyka, znam problem. Nie znam. Tu mogę sobie dowolne pola dodawać, ba, automatyzacją je jeszcze uzależnić z wykonaniem zadania. To jest bardzo ważne, żeby wiedzieć, jak realnie klient przez ten proces przechodzi. Błąd numer 4.
Brak korzystania z modułu potencjalnego klienta, to znaczy mamy sobie bazę, a z tej bazy potem sobie dodajemy od razu szansę sprzedaży. I uwaga, w niektórych firmach, w niektórych procesach, gdzie kwalifikacja na przykład nie jest wymagana, super, to jest świetny pomysł, ale w wielu sytuacjach niekorzystanie z tego modułu jest po prostu bez sensu. Zakładanie od razu szansy sprzedaży zmniejszy nam konwersję procesu, podczas gdy można zakładać potencjalnych klientów. Pojawią się z czata, z bota, z formularzy, z prospektora, którego zamierzam bardzo wnikliwie zbadać i osobny materiał na ten temat dokładny zrobić. Dzięki temu mamy tu wszystkie leady z tych różnych źródeł, nawet wpisywane ręcznie, uwaga, bądź z integracji z innymi aplikacjami, co też w przyszłości będę pokazywał. I tutaj sobie nimi zarządzamy. Tu możemy dodawać konkretne pola jeszcze inne do uzupełnienia, do zrobienia. Tu możemy dać notatki, możemy wysyłać maile, dzwonić i po prostu wykonywać prospecting, bo to jest właśnie moduł do tego, do momentu, aż klient powie: tak, Filip, chcę porozmawiać o biznesie. Oczywiście komunikacyjnie to skracam, wtedy konwertuję to na szansę sprzedaży w konkretnym procesie. Dzięki temu, i zobacz, od razu się jeszcze jakieś wygenerowały na dodatek zadania testowe. Dzięki temu potem na raporcie będę również widział, jaka jest konwersja potencjalnych klientów, na przykład utworzonych ręcznie, a z prospektora, a szansy sprzedaży, czyli na przykład cofniętych z szansy sprzedaży do prospectingu, bo tak też się zdarza. Więc to był błąd numer 4. Numer 5. Brak zarządzania bazą. To jest najczęściej konsekwencja tego, że wszystko dzieje się na szansach sprzedaży i tam wszystko spakowane, ale nawet jak byłoby potencjalny klient i szansa sprzedaży, to ja bardzo często obserwuję, że baza jest traktowana po macoszemu. Coś, co de facto jest sercem, bo baza naszych klientów, potencjalnych klientów, leadów różnego rodzaju jest sercem sprzedaży, to jest traktowane po macoszemu. Tu mamy organizację, mamy osoby kontaktowe i mamy też piękny widok, którego jestem fanem, oś czasu kontaktów czy organizacji. Można tu widzieć, jak przebiega nasza komunikacja z nimi, ale przede wszystkim zobaczcie, że tu można nimi zarządzić. Są etykiety, pola. Możemy te pola różne dodawać, wyłączać, układać w konkretnej kolejności. Proszę, licznik wiadomości e-mail nawet mogę włączyć, będę widział, ile maili wysłaliśmy do której organizacji. A jeżeli przejdę w osoby kontaktowe, to na przykład zobaczcie, mogę sobie uzupełnić konkretne filtry. Chcę zobaczyć klientów, proszę bardzo, klientów. Dlaczego na osobach kontaktowych? Dlatego, że ja akurat te filtry tu ustawiłem. Ty możesz ustawić na W firmach nie ma problemu. Etykieta customer. Zobaczcie, etykietę też mogę nazwać. Leady w trakcie, czyli kto na jakich leadach pracuje, żeby je przekonwertować. Nowe leady, które weszły, proszę bardzo. Nowe cold leady, które weszły do nas z naszego prospektora. Oczywiście będą tu potencjalni klienci bądź z innych źródeł, ale tu są kontakty, tu jest ta karta podstawowa. Do niej dodawany jest potencjalny klient, szansa sprzedaży, ale tu jest podstawowa karta tego kontaktu. Odpowiednie zarządzanie tym, żeby się wyświetlały konkretne kolumny i konkretne filtry, czy nowe leady, albo leady w trakcie, albo klienci, żeby można było tymi zbiorami danych prawidłowo zarządzić. Teraz jeszcze drobna ciekawostka. Mamy już raporty, bo jeszcze kilka miesięcy temu nie było. Są raporty, proszę, kontaktów, osoby kontaktowe, organizacje. Można również wyraportować, więc brawo Pipedrive. Błąd numer 6. Błąd numer 6. Brak pracy z zadaniami. Bardzo często obserwuję ten błąd. Pojawia się on niestety w wielu firmach. To znaczy, twój zespół nie jest gotowy do tego, żeby pracować z zadaniami. Oni pracują dzisiaj na kartkach, pracują dzisiaj na pamięci, pracują na tym, co znajdą w mailach. Nie mają konkretnej listy zadań na dzień, tydzień, miesiąc czy do południa. To zależy od tego, jak kto planuje. Nie pracują po prostu na taskach, które im ktoś narzuca, w tym przypadku system. Jeżeli chcesz realnie pracować na zadaniach, to tutaj w Pipedrive trzeba to też zaplanować. To znaczy jest lista zadań, ale o rany, nie wiem, czy ja bym chciał pracować na takiej ścianie zadań.
Matko Bosko.
Nie dość, że tu można oczywiście zaplanować pola, co osobiście polecałbym, żeby zastanowić się nad tym, jakie pola mają się tu wyświetlać, ale też zobacz, zaległe. Mamy do zrobienia bardzo dużo, mamy zaległe, mamy dzisiaj konkretne rzeczy, na przykład, proszę bardzo, do zrobienia. Mamy jutro konkretne rzeczy do zrobienia, mamy w tym tygodniu, ale ja bym chciał to zobaczyć jeszcze inaczej. Proszę bardzo, kalendarz. Ja bym chciał zobaczyć na kalendarzu. Ja mogę sobie jeszcze zobaczyć spotkania, na przykład zadania, terminy. Ja bym chciał zobaczyć tylko na przykład maile. O, ja to powyłączam i na przykład zobaczymy, proszę bardzo, tylko terminy, jest termin, a ja chciałbym tylko zadania, a są zadania, a ja chciałbym jeszcze spotkania i rozmowy telefonicznej, tadam. I teraz najlepsze, ten call mam zrobić o godzinie na przykład 12, proszę bardzo, o 12, to zróbmy więcej, a to spotkanie to będzie umówienie spotkania jutro o 12, a to spotkanie to jest jutro o 9:45, a tu ten call jest jutro o tej godzinie.
Wprowadź to, wypracuj to z zespołem, nie omijaj. Tu będą zadania z automatyzacji, będą te, które się samemu przydzieliło, te, które przełożony przydzielił. Warto nauczyć się pracować na kalendarzu i na liście zadań. Znacząco przyspiesza to, zwalnia głowę, zwiększa efektywność codziennej pracy i pozwala prawidłowo popracować z systemem CRM. Błąd numer 7. Błąd numer 7, bardzo istotny w systemie PipeDrive. Brak automatyzacji. Zobaczcie, tu mamy dwa, powiedziałbym trochę rodzaje, to znaczy mamy reguły na przykład przydzielania. Reaguj szybciej, zwiększ wskaźnik konwersji. Wchodzi potencjalny klient, ja ustawiam regułę i ma być na przykład potencjalny klient, dodanie potencjalnego klienta według określonego pola, potencjalny klient nie jest puste, to ja na przykład do właściciela osoby albo do konkretnego zespołu i osoba przypisana z Newbie Teamu, proszę bardzo, nazwa reguły. Co to mi daje? To mi daje to, że jak wchodzą nowi potencjalni klienci, to są automatycznie przypisani do zespołu, do konkretnej osoby na podstawie konkretnego kryterium. Dlaczego konkretnego kryterium? Ja akurat wybrałem po prostu, że jest, ale mogę wybrać na przykład waluta potencjalnego klienta jest euro, idzie do innego zespołu. Wartość potencjalnego klienta jest powyżej 100 tysięcy, idzie do innego zespołu. Jeżeli źródło potencjalnego klienta jest inne, idzie jeszcze do innego zespołu. Piękna sprawa, tutaj naprawdę można bardzo dobrze poustawiać przydzielanie leadów konkretnym zespołom, konkretnym handlowcom. Ja uważam, że to jest po prostu złoto, bardzo lubię tę opcję. Ale jeszcze są automatyzacje, które działają na podstawie jest trigger, jest akcja. Proszę bardzo, ja na przykład zrobiłem automatyzację, którą widzieliście, zaktualizowano szansę sprzedaży, etap zmienił się na klient potwierdził koncepcję, utwórz działanie, wyślij klientowi podsumowanie, utwórz działanie, zbuduj, wyślij ofertę. Niby proste, ale jakże potrzebne. Warto, budując proces sprzedaży, przemyśleć co, kiedy, na którym etapie, żeby pomóc naszym handlowcom, dać im konkretną instrukcję, jak ten proces ma przechodzić, bo on ma być powtarzalny. Nie daj się zwieść temu, że proces niech jest etapem, a każdy będzie go wykonywał, bo sprzedaż to sztuka. To jest po prostu wtedy zwyczajnie irracjonalne. I błąd ostatni, błąd numer 8. Błąd numer 8 to jest bardzo często, obserwuję ten błąd, to błąd z raportowaniem, czyli albo pierwsza sytuacja, menadżer jest przyzwyczajony do Excela i mówi, raportujcie mi w Excelu, bo tak do 20 lat raportowałem i to jakby trochę zabija system CRM w firmie.
Druga sytuacja jest taka, że menadżer nie miał czasu, nie do końca wiedział, co, jak mierzyć, nie ustawił tego odpowiednio. Pierwsza rzecz, którą warto tu ustawić, pulpit dashboard raportów. I co chcemy mierzyć? I tu mamy do dyspozycji naprawdę całkiem ciekawy zestaw, bo możemy mierzyć wyniki działań, wiadomości e-mail, możemy teraz mierzyć organizację i kontakty, wyniki i konwersje potencjalnych klientów, szanse sprzedaży, wyniki, konwersje, czas trwania, postęp, prognozy subskrypcji, przychodów i przychody z subskrypcji, jeżeli takowe masz. Oczywiście każdy z tych raportów można też dowolnie ustawiać. Zobaczcie, filtrować, ustawiać, przeglądać według, podzielić według, mierzyć według konkretnych też pól, na przykład według wartości, podzielić nie według stanu, a według na przykład, czy zrealizowano spotkanie. Proszę Cię bardzo. I będziesz mieć raport tylko w takich potencjalnych klientach, których zrealizowano spotkanie, jak wygląda ich konwersja. Więc tu naprawdę możliwości jest ogrom, tylko trzeba po prostu zastanowić się, co ja chcę mierzyć, a potem to zbudować. Tu masz deal conversion, raport konwersji potencjalnych klientów, średnia wartość, ile leadów kto stworzył, konwersja ze źródeł. No tu naprawdę tych raportów można stworzyć bardzo, bardzo dużo. Druga sprawa, która jest niestety często omijana, to cele. Proszę bardzo, poznaliśmy problem klienta, dodano szansę sprzedaży wartościowo, dodano szansę sprzedaży ilościowo, poznaliśmy problem klienta, klient zaakceptował. Piękna sprawa, można tutaj dodać konkretny cel na konkretny etap w konkretnym procesie sprzedaży, żeby na przykład liczbowo albo wartościowo został zrealizowany. Z punktu widzenia KPI-ów procesu sprzedaży doradczego to jest absolutnie piękne, to jest po prostu hit, warto z tego korzystać. Jeżeli chodzi o ustawienie, jak to wygląda potem w procesie, bo to jest ważne, proszę bardzo. Ustawienie, że mamy konkretny cel na klient uświadomił sobie istnienie problemu albo klient zaakceptuje zakres oferty. Ja ustawiłem, że tu ja chcę mieć 5 szans sprzedaży, a zespół ma mieć 12 szans sprzedaży w miesiącu przeniesionych na ten etap, czyli wykonane badanie potrzeb. Piękna sprawa, już 2 na 5 mamy zrobione. Klient akceptuje zakres oferty, czyli to nie jest tak, że ja daję KPI, a wyślij 10 ofert, a handlowiec tak, szefie, wyślę 10 ofert. Nie. Wyślij oferty do konkretnych klientów, przeprowadź z nimi proces tak, żebyśmy osiągnęli normę, że 10 klientów w miesiącu akceptuje zakres oferty. Oczywiście też KPI na konkretny wynik, natomiast to są pośrednie mierniki, które widzimy, czy idziemy na ten wynik, czy nie. Pięknie, warto o tym pamiętać. Jeżeli chodzi o system PipeDrive, te błędy, które najbardziej w ustawieniach ten system niszczą, to z mojej strony to wszystko. Zapraszam na krótkie podsumowanie.
No i witam w krótkim podsumowaniu. Jeżeli chodzi o system PipeDrive, jest to system dość szybki, dość dobrze UX-owo dopracowany, natomiast niech Cię nie zwiedzie to, że on de facto jest taki łatwy i każdy bez problemów go ustawi. Specyfika działania Twoich procesów, Twojej firmy, połączenie bazy, raportów, automatyzacji wymaga pewnej logiki i pewnych ustawień. Przejrzyj ten materiał, jeżeli masz system CRM, PipeDrive, sprawdź, czy tych błędów w ustawieniach nie popełniasz. Jeżeli masz inny, to wiele z tych błędów otóż może być po prostu też powiązanych z Twoim systemem, bo wiele systemów CRM jest skonstruowane dość podobnie w tych podstawowych aspektach. Jeżeli widzisz, że masz te błędy, nie wiesz do końca, jak sobie z tym poradzić, pod tym filmem jest link do bezpłatnej konsultacji. Zapisz się, a na pewno ja albo ktoś z mojego zespołu bardzo chętnie Ci pomożemy. Jeżeli ten film Ci się podobał, daj łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to daj suba, będzie mi naprawdę bardzo miło i zapraszam do oglądania kolejnych materiałów. A z mojej strony dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia.